Okej, lecimy.
Ma...
Cóż może...
Y'Berion.
Co?
Bractwo wygląda na to.
To smutne, ale to jeszcze...
Witaj.
Bractwo. Powtórz.
Witaj.
Gór.
Rap. To mi wygl... Powtórzysz.
Gdzie znajdę?
Wejdź. Hasło brz... Satura. W zas...
No. Od razu sobie zrobiłem, dobiłem punkty many do ilości pięćset trzydzieści. I zrobię sobie jeszcze miksturkę, żeby się w razie czego nauczyć trochę jeszcze posługiwania kuszy, kuszą, chociaż nie wiem po co.
Stać!
Hasło brzmi.
Zgadza!
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Witaj.
Gdzie mogę z...
Poszukaj.
Chciałbym...
Nie. O, jeśli powa... Kto wie?
Czy jestem już...
Najpierw za...
Mhm.
Witaj.
Mam ważny...
Jeśli Kronos pozwolił ci mnie odwiedzić...
Y'Berion.
Y'Berion martwy? Kto teraz przewodzi bractwu?
Nie, Kalom wyrzekł się bractwa.
Jak to możliwe?
Pewne wydarzenia uświadomiły wszystkim guru, że pod wpływem śniącego jeden z Cor Kalom był jedynym guru, który nie chciał uznać prawdziwego.
Rozumiem. Jeśli ktoś może zapobiec...
Mam ten Y'Berion.
Świetnie. Wezmę te...
Mam tu ten...
Trzymasz w ręku klucz, to jeden, a my spo...
Ale czy do tego...
To prawda, jak zapewne...
To chyba dość...
Eksplozja.
Proszę.
Obyś wrócił cały.
Zaczekaj.
Co się stało?
Almanach jest zniszczony. Kilka kartek zostało wyrwanych z księgi. Nie naładujemy kamieni bez zawartej tam wiedzy.
Czy nic nie da się zrobić?
Hmm, jest jedno wyjście.
Pewien mag w obozie przed kopalnią może znajdować się w posiadaniu identycznej księgi. Wątpię jednak, żeby zechciał ją komukolwiek oddać, a już na pewno nie magowi wody. Musisz spróbować przekonać go do tego, aby oddał ci almanach. To nasza jedyna szansa.
Zobaczę, co da się zrobić. Te...
Przemoc nie jest dobrym rozwiązaniem. Musi być jakieś inne wyjście.
Dobrze.
Obyś wrócił.
No. No i teraz trzeba zapierdzielać do obozu. Przed kopalnią. Do Gartara.
Szukam pewnej księgi.
Cóż, każdy czegoś szuka. Ja... Co to za księga?
To pewien starożytny...
Kamieni ogniskujących.
Czy to ważne?
Masz rację, nie.
Przecież przyniosłem ci ten kryształ.
Niech będzie. Bardzo mi pomogłeś. Daj księgę Saturasowi.
No. Więc jakby to powiedzieć, M, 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 M. Prawdopodobnie zobaczymy się, jak już mi się uda tam dolecieć. Z powrotem do tego Saturasa. Z Bereźnika jednego. A więc zaraz wracam.
Odzyskałem almanach.
To wspaniale. Pokaż mi tę księgę. Tak, wszystko jest w porządku.
Czyli jednak jest jeszcze...
Tak, oczywiście almanach bez kamieni.
Co teraz zrobić?
Nic. Na... Niestety nie trafiliśmy je.
Mógłbym spróbować koniec końców.
Muszę cię o... Konflikt ze starym... Będziesz z...
Cóż.
Twoja pewność. Weź tę mapę. Jest ten zwój magiczny. Na koniec powinieneś jeszcze porozmawiać. Znajdziesz... Obyś wrócił.
No to co? Lecimy! Haha. Um, zaraz. Na przykład na razie zamiast czwóreczki damy sobie teleportację.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
I nie wiem po co gadać. Zaraz, gdzie to było teraz? Dajcie mi chwilę. Mhm, mhm, mhm. Gdzieś tutaj?
Hmm. Chyba tutaj. W razie czego jak nie tutaj, to... A w ogóle. Lamer ze mnie w końcu ma mapę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Gdzie ja jestem? O, ja jestem w miejscu, że nawet nie wiem gdzie.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Ja nie widzę. Aha.
W tej...
A, czyli z tego co widzę, to chyba muszę zapierdzielać tutaj. Ta jest. Ognista burza. Bo pamiętam, że tutaj były miłe potworki. O, widzicie? O, Dragrot. Zaraz, najpierw siódemeczka. O Jezu. Tego się właśnie obawiałem. Że... Że zaraz będą na mnie lecieć. Zdychaj. O, cieniostwór. A właśnie, nie pamiętam, czy na niego działała lodowa fala. Trzeba sprawdzić. Ła. Gram.
I możesz odejść?
Mogę za półtora minutki.
No to pójdziesz do pani Tereli.
No.
Pójdziesz już idź. Co to, nogę schłodzisz, kolano?
Fucking shit.
Ci zrobię, co? Herbaty?
Zaraz tylko, co to było za miejsce? Forteca czy Milten? Milten. Tak? Tak. Zostaw go mi. Cześć Milten.
Witaj, mój przyjaciel Lester z obozu na bagnie. Jestem pod...
Robię co...
A.
No dobra, widzimy się jak wrócę. Dobra, jestem.
Witaj.
Zatem...
W porządku.
Problem?
Tak.
A nie można go...
To nie będzie tak.
Niech zgadnę.
Hmm.
Zamieniam się...
Mam to zaklęcie.
Za...
Hmm. Pewnego razu z... Niestety, pozostało.
Rozumiem.
Chodź za mną.
Czekaj chwilę.
No i jesteś.
Zatem ruszaj.
No jak wolę. No Jezu mi ten. Może się weźmiesz za robotę.
Dobrze, widzę.
Proszę, weź.
Dziękuję. Przy... Wrócę teraz.
Nara. Rudę sobie weźmiemy. No i to też. Hm. Dobra. W następnym odcinku pójdziemy po drugi kamień ogniskujący. A ja na razie spróbuję zapisać tą kombinację, bo coś mi krzywo idzie. No. Dobra, mam. No, więc to na tyle w tym odcinku. Na razie, cześć.